Cześć, z tej strony ja, twój ulubiony Jupiter od gry Minecraft i dzisiaj chciałem ci zakomunikować, że robimy eksperyment społeczny, a mianowicie będziemy nagrywać Minecraft bez kamery i chcę być z wami szczery, wolę bez kamery. Reklama.
Dycha i KEYDROP na jednym bicie. Z kodem ISAMU się wzbogacicie. Aż 4 skrzynie tam otworzycie. Gry traf za darmo, wbijaj tam typie. Ziomeczku, z kodem ISAMU masz dwójkę za friko i do tego masz takie doładowanie 12% przy pierwszym depozycie. Wbijaj, linka masz w opisie.
Lepiej być nie może to nakręcone, nie? Czy może? Było dobrze?
Cześć, z tej strony twój ulubiony youtuber, ze mną jest twój drugi ulubiony youtuber od Minecrafta.
Cześć.
Dzisiaj będziemy eksplorować teren. Dostałem jabłko. Ham, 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 ham.
Od dziadka z sadu.
Od dziadka z sadu.
Pilnuj go. Tak, świeżutkie, zobacz. Nie ma, bez Nie, bez robaczków było.
Robaczywe dostałem. To ja dostałem to jedno z.
A tymczasem, Ezio, opowiedz im, co tu następuje, co będziemy robić, co tu się będzie działo. Powiedz, od kogo zajebaliśmy, czy na czym się inspirowaliśmy i tak dalej, i tak dalej.
Ezio. No i chuj.
Siemanko.
To co?
W Minecrafta będziemy grali.
Opowiedz coś więcej, opowiedz coś więcej, chcę wiedzieć więcej.
Damian będzie. Monika będzie. Dużo osób będzie. Nie kradliśmy żadnych pomysłów. To sami na to wpadliśmy. Nie inspirowaliśmy się niczym. Tam jest wioska, tam jest wioska. Smoka będziemy bić. Bo ISAMU to noob i nigdy smoka nie bił. Maksymalnie, co tam robiłeś? Namiot postawił w lesie. I kury hodował.
Domek przy wodzie. Domek przy wodzie.
I jajka sadził też. I tyle. A on powiedział, że chciał smoki napierdalać złe rzeczy w piekle. To się dobrze zgłosił.
Koblarkę miałem, kurwa.
O, koblarkę miał. Po chuj. <laughs>
No, żeby nie chodzić, żeby nie chodzić.
Ej, bo dwie wioski mamy. I jest super.
Gdzie?
Tam jedna, tam druga. Nie wiem, nie pytaj skąd wiem.
Ja widzę grzyba tam.
O, a ja ryby widzę.
No to...
Co robimy?
Właśnie, prosiłbym was, drodzy widzowie, żebyście napisali do PewDiePie'a, że już może skończyć serię. Bo my przejmujemy YouTube'a Minecraftowego i możecie u każdego YouTubera Minecraftowego pisać, że już mogą kończyć, bo my to przejmujemy, nie?
Tak. I samo lepszy. Eziem.
A potem będziemy...
Wyzywam ISAMU na Fame MMA za to, że mi pisze komentarze.
Ukradł wyświetlenia.
Że piszą mi komentarze.
Bo najlepszy. No trudno. Najlepsi to najlepsi.
U każdego, serio. Zróbcie spam na polskim YouTubie, że...
Tam, u ISAMU najlepszy Minecraft.
Przecież ci YouTuberzy od Minecrafta i lajkujcie se wszyscy.
I +1, i lajkujcie. Jak zobaczycie taki komentarz, to wszyscy lajkujecie kolejny. I kurwa, rozjebali.
Jezu, proszę was, róbcie tak.
Ale jak to było jak ten, i samo kiedy Hurtworld, co u Justina Biebera nawet pisali takie rzeczy.
No. U Justina Biebera 20 tysięcy lajków pod komentarzem.
I sam kiedy Hurtworld.
Pierwszy komentarz. Zróbmy to z Minecraftem. I sam...
Minecraft no i samu betę.
Ej, widzę domek, naprawdę, ty nie ściemniałeś.
Tam jeden, a tam drugi. Może chodź najpierw tam, tam chyba bliżej jest.
Gdzie ty jesteś? Widzę, dobra.
Tam. To ja pobiegnę.
Przecież jestem za tobą, o co ci chodzi?
Nie, nie, jestem szybszy.
Bo masz pelerynę?
Parkier. <laughs> A chciałbyś kurwa taką pelerynkę. Ej, kurczę, kurczę.
Mi widz zrobił skina, chciałem właśnie podziękować mu na Discordzie naszym, dostałem skina takiego, dostałem. Dziękuję ci bardzo.
Farmerzy.
Jezu, jaka wielka ta wiocha.
Tam to jest jeszcze większa w lesie.
Gościu.
Tam. O, kunie.
Konie? Przecież nie masz marchwi.
Dobra, kunie po betonie.
Który koń je jabłko?
Nie, po co ci marchew?
Żaden. Żeby koń zjadł.
Nie trzeba marchwi.
A co jedzą konie?
Siodło.
Siodło?
No i jedziesz.
Kurwica.
O, ale ładne. W którym mieszkamy?
No, o luju, ale jesteśmy zarobieni.
Ciekawe, czy można wynająć. O, dzwon. Widziałeś dzwona?
Dzwona tam.
Zostawcie lajka i dzwonka.
Weź dzwona i wy zostawcie lajka i dzwonka też. Tak samo jak Ezio powiedział. Czekaj, ja jednego uratuję tu, ciekawe co mi da za to, że go uratuję. Ogólnie nie wiem dlaczego, ale każda moja seria z Każda seria z
Gościu.
Ratujesz villagerów?
Minecrafta...
A łóżko to chuj.
Ja mam jedno.
A, to ja mam drugie.
Ej, ale patrz, co mam.
Żółte mam.
Patrz.
Pokaż. Skrzynek.
Weź se to. Nie, to weź to.
O, to?
No.
A wiesz co to jest?
To jest takie do enchantingu zamiany pracy.
Nie.
Patrz to, jaki ma biały ryj. Albinos, kurwa, pierwszy.
<laughs>
Gościu.
Stój.
Który?
A nie, dobra, zlagowało mnie. Nieważne. A myślałem, że odkryłem nowe...
Ło, on ma ten. On jest jakimś tym. Ma taki monokl, czy jak to się tam nazywa.
Monobrew.
<laughs> Nie, takie na oku.
No kurwa, Co ma na oku?
No chodź. Tylko dwa razy nie będę pokazywał.
Pizdę ma pod okiem. Na sparingach był w smoku, pizdę pod okiem ma. Villager jebany w pizdę.
On. Jak to się nazywa?
Opaska.
Arystokraci mieli takie na oku. Taka lupa.
Arystokraci?
Takie okulary na jednym tym, na jednym oku.
A.
I to się nazywało monokl. Albo inaczej.
Nie wiem, mi się wydawało, że monokl to był jakiś rodzaj roweru, ale...
Monokl.
I co masz?
O kurwa, kradnij to.
Szmaragdy. Będziemy handlować.
Zbieraj, zbieraj.
Potato. Co to jest potato? Ziemniak.
Gruszka. Jak kurwa, że nie wiesz, co to jest potato.
<laughs>
Co masz do zaoferowania?
Nie, ja mam szmaragdy dla niego.
Ja bym poszedł o krok dalej, jeszcze bardziej ich kurwa okradł, nie?
Godności?
No, a weź i... A jak się patrzą, skurwiele.
Rozbierz ich. <laughs> Który miał monokl?
Bierz im ten dzwon.
Gdzie ten cel? Ten, zobacz, zobacz.
Widzę właśnie.
Widzisz go? A tu mają strażnika.
Oni chyba się skapnęli, że ich okradamy, wiesz?
Ta strażnik przyszedł, widzisz go?
Oj.
Stać, policja!
Jeden wielki.
Ha, my nie stoimy, tylko idziemy.
Jemu kwiatka można dać chyba. <gasps> Konie mają w zagrodzie XD.
No.
I krowa? Musimy się osiedlić blisko nich.
Czemu?
No bo ładnie tu mają.
Pierdolić ich, my sobie taką osadę zrobimy, że oni przyjdą do nas mieszkać.
Wow!
Ja widziałem, że... bo wcale się nie inspirowałem PewDiePie'em, ale ja widziałem to, że u PewDiePie'a on se ich kurwa normalnie osiedlił i oni się rozmnażali.
Ta, zobacz, a propos rozmnażania. Tu jest mały.
Gdzie?
Wygląda jak ten, z jeden... Ten starszej wersji, zobacz jak wygląda. Jak ten stary villager, jeszcze robi.
Pa, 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 Mini Mike!
A ty nie trenujesz? To cię Kruszwil nie najebał, bo na ciebie siano stawia, mordo. On he, o co ci chodzi?
A jak myślisz, Kruszwil czy Mini Mike?
Ej, zbugowało się. Mini Mike.
Ja też tak właśnie myślę, że to będzie taka...
Bo Kruszwil to... Taki, żeby nie obrazić.
Znaczy, no nie wiadomo, bo może na odcinkach trollować.
A wiesz, a tam to hajkiki na głowę sadzić, ale...
Ale on nie wygląda, jakby chciał kogoś uderzyć.
No. Chodź się tu prześpimy.
Jakby nie chciał się bić za mocno. Ło, szybko, szybko. Mogę koło ciebie?
Nie.
To jedno dalej.
No, bo ci nogi śmierdzą strasznie od chodzenia. Ja miałem takiego kolegę, nie? Nie będę mówił jak miał na imię, ale jak...
Damian?
Nie!
Nie? Inny?
Nie, właśnie. Inny.
To moje? Ej, oddaj moje łóżko.
Weź to. I ten. I on jak zdjął buty, nie?
Ale ty w spałeś, nie wiem czy ten.
To tak jebało octem, kurwa, człowieku.
To ja idę przemyć do wody gdzieś, do jeziorka.
Przemyj se nogi.
To idziemy do drugiej wioski, czy co robimy?
Druga była w jakimś lesie, o którym mówiłeś, że w lesie była.
No obok.
Gdzie?
Chodź.
No ja mam kompas, nie umiem go używać, ale mam.
Ale chyba jeszcze nie sprawdziliśmy każdego domku. Czy sprawdziliśmy?
Jak nie? Ja wszystkie sprawdziłem.
No to sprawdźmy jak w tym, tu jest skrzynka. Jak jest ojebana, to idziemy stąd.
No przecież ja tu byłem.
No, <laughs> Kasprzyk kurwa był w mieście. <laughs> Wszystko okej.
Tu skrzynia jest tak ojebana, że w niej nie ma nic.
Ale ładny domek.
Chodź, idziemy stąd. Jak ładny domek. Co, kurwa, żeś takie gówno mi budował. Masz najładniejsze budować?
Brzydki. O Jezu, jaki brzydki.
O Jezus.
Najgorszy domek.
Ej, czekaj, ja tu w kościele nie byłem.
O, bo nie ma minimapy.
Ej, a jest, oni mają kowala? Nie mają.
W tej drugiej będzie. Tam jeden jest kowal, gościu.
Chodź, idziemy stąd w pizdu. Mam kompas, w ogóle nie umiem tego używać.
A, idziemy do drugiej. Daj mi.
I co z tego zrobisz?
Mapę.
Jak kurwa, z kompasu mapę.
No. Mapę skarbów.
A co potrzebujesz jeszcze do mapy?
Papier.
A takie coś, patrz.
Ło. Idziemy.
Już jest wszystko?
Nie. Potrzebujemy papier.
Ile?
Dużo. A po co nam mapa skarbów?
Nie wiem, no.
To trzeba znaleźć mapę skarbów.
A to nie można sobie własnej zrobić, zeskarbić se skarby?
Trzeba... To ja schowam, a ty będziesz szukał, okej?
No kurwa.
To dobrze.
I ci zrobię mapę świata.
Ej, jest, patrz, widzę wioskę normalnie, jest prawdziwa wioska. Tak.
A te ładne drzewo jest, z tego będziemy mieli dom jak coś.
Z tego? Ja pamiętam, że ty robiłeś na MC Gamers właśnie z tego drzewa.
Tak, z tego. Na MC, tak, z tego.
Z tego.
A, oglądał poradniki.
Stary, weźmiemy sobie jakieś kury, ona zrobi jajko, ja później wsadzę dwa, zajebiście będzie.
<laughs>
Będziemy się kurwa świetnie bawić z kurami.
Mieliśmy nie mówić o takich rzeczach.
Ale nie, to
<laughs> Kurze można.
O kurach można. W krowę nikt ręki nie będzie wsadzał. Ej, jest, patrz. O luju, osełka jest.
Kurwa, zdążyć przed Kacprzykiem. A wiesz, że ten w 1.14?
Diamenty, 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 nie oddam.
Ja, bo mówię. A, diamenty.
Słucham.
To dobrze. W 1.14 te wioski mogą mieć tak jakby...
No.
Atakują je z bandyci i trzeba je bronić i wtedy...
No.
Wiesz, że ten...
Ja wiem. I przychodzą mi fiuty pokazują.
A, to git.
Tak, ma pokazać.
Nie, z kuszy strzelają.
Skuszy, diabły.
O kurwa.
Weź to.
Co to było? Ej, nie wziąłem... Nie mam...
Stary, patrz co mam.
Zrób chwilę.
Lepiej być nie może. 3.
Uło. To ja zrobię kill off już, you know.
I szmaragd, ziemniaki, książkę mam, dzieci z Bullerbyn.
Dałem. A kajtkowe przygody?
Ja też właśnie, to jest kurwa jedyna książka, którą przeczytałem całą.
<laughs> Z jeden. Jeszcze kajtkowe przygody przeczytałem.
Ej, a te siano zbierać, czy te siano nam się do chuja przyda?
I o psie, który jeździł koleją. Przyda się, no, zbieraj.
Dobra.
Kurwa, jak myśl.
A pies jak jeździł to bez biletu, czy miał miesięczny?
Nie podejrzewałem. Jeździł koleją i umarł.
Wiesz co ja robiłem?
To chyba nie miał biletu.
Ja robiłem tak, że jak były do czytania jakieś, nie?
To streszczenie.
Streszczenia. Mama mi czytała.
<laughs> O, przeczytaj mi.
No mi się w cholerę nie chciała tego czytać.
Kot!
Jaki kot?
No, kiciuś.
Na nieśmiertelność masz kot?
Nie, kiciuś.
A wiesz, że ci villagerzy umrą i trzeba, dlatego ich trzeba okraść?
A ten wygląda jak stary.
Ej, czekaj, nie przestraszywuj go!
On wygląda jak stary villager. I kręcił we mnie jak głupi.
Ej. Przestraszyłeś mi kurwa kota mojego.
A masz rybę?
No mam 3, 8.
Masz! O. Tu gdzieś był.
No znajdź go już teraz, bo przecież kurwa, żebyśmy mieli kota. Przesuńcie się, nie pierdolcie o tym, że...
Tu, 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 tu.
Czekaj, bo oni mówią, że my ich okradamy cały czas.
Donate. My w życiu.
W życiu nic, ja tylko pożyczyłem, bo... Gdzie jest donate? Donate.
Tu.
Gdzie ty go widzisz?
Na dole.
A ucieknie mi?
Będzie łaził za tobą chyba.
Ale jak? Czekaj, czekaj, a gdzie go masz?
Tu.
Okej.
Ucieka, ucieka.
Okay. No bo ty biegniesz!
Boi się. Chodź. Nie krzycz.
Gdzie on jest? Przed tobą.
Tak, tak.
Możesz go...
Zajebać mu?
Nie, no gdzie? Ryby mam.
Widzisz go? Tam jest.
Mhm.
Zajdź go od tyłu. <laughs> Albo od...
A, przestraszyłem go, bo chyba... Stój.
Biegnij na niego, szarża.
No gdzie szarża i Oj, a.
No wojownik wody, no. Medium mt2.pl.
Już niedługo beta testy.
<laughs>
Ej, patrz co robi skurwesyn. Oczy. Mówię, o, fajna krowa. Dobrze, chociaż na chwilę. Patrz, nie, no kółko zajebaliśmy, musimy się w dwóch go zachodzić.
No biegnij, no, on nie ucieknie.
Najgorsze jest to, że krowa zjadła pół muchomora. Będziesz chora, zobaczysz. Będziesz kurwa chora.
<laughs> Jadłam pół muchomora, będziesz chora.
Przez... No, naprawdę i co? Pół muchomora wjebała świnia. Znaczy krowa.
Czujesz, że rymujesz?
No, ja to jestem raper, bo z jojołem się stałem. Ej, nie da się kurwa tego kota znaleźć.
Dycha się odezwał.
Masz kurwa źrytę rybę do chuja!
Gdzie on jest kurwa? Tam? Pa, donate, donate!
Drugi. Donate.
Kurwa, one się boją nawet jak się skradasz, kurwa.
Uj, kurwa.
Jak się go...
No i patrz, bym se kliknął, jakbym miał rybę.
Wysrałbyś się.
Daj jedną.
Nie.
Też chcę kota. A wiesz, że jak go oswoisz?
Chodź tu.
<laughs> Jak go oswoisz i pójdzie spać, to on ci się kładzie na brzuchu.
Jak na pizdę usiadł! <laughs> Kici, kici!
O, i można mu zmienić. Jaki fajny, ale donate miał być.
Masz.
Ja donate'a idę.
A co on za nami pójdzie, czy co?
Ta. Ale mruczy, słyszysz?
Kurwa. No.
Kozak. A gdzie donate?
Aby się widzieć, jak pizdą zahamował, jak go złapałem.
<laughs> O, mam.
Łap donate'a.
Kurwa.
Donate to jest kocur totalny luj, nie?
To już taki mniej kocur niż kocur.
Ha!
No nie!
I got you, donate! Mam dwa. <laughs>
A zrób, żeby robiły małe kotki.
Ha!
Zrobiły!
Zrobiły kota tej! Kurwa! Jak one się ruchły szybko!
A czemu jak biały z czarnym, to czarny, a nie szary?
Bo mąka, no chodź kurwa, sobie coś...
<laughs> No i chuj, kurwa, kociara przyszła.
Dzień dobry, panie villagerze.
Ej, kowadło, znaczy dzwonek.
Ej.
Zostawcie dzwonka.
Zbieraj te dzwony, normalnie. A chodzą mi se dupy wąchają, ale zajebiste są te koty.
Kotki małe. Ale ty zawsze papugi miałeś.
No, bo nigdy nie umiałem do kota dogonić się.
<laughs> Ale...
Ty już okradłeś całą wioskę, czy jeszcze nie?
Nie, bo ja tylko trochę.
Ej.
Nie byłem w każdym.
To ja...
To już był Kasprzyk. Tam, gdzie byłeś, zostawiaj drzwi otwarte.
Dobra. A tam, gdzie nie byłem, to zamykać. <gasps> Jaki piec wyjebany. Chodź go rozkurwisz.
Cześć. Kasz.
Tu. Do góry jest.
Tup, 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 tup.
Koty.
O kurwa, z kominem.
Ja to bym wspierającymi nazywał te koty.
Radny.
<laughs>
Radny, ty kocie.
Wietes, gdzie jest Wietes? Ej, to możemy oszukiwać, bo można nazywać koty, że mają imiona nad głowami
Wietes, gdzie jesteś?
Tak? Można?
i to można... Tak.
Nie śpi!
Dla wspierających możemy oszukiwać.
Pa, śpi! Śpi, kurwa!
Ale...
Jak mruczą.
Rozjebały się normalnie.
My tu nie mieszkamy!
Dawaj na miniaturkę, na miniaturkę.
To ty zrób, bo ja nie umiem robić.
<laughs> To czekaj. Kurwa.
Ha, śpię z kotami.
To jeszcze jeden, ten mały.
Śpi.
F2. Czekaj, jeszcze z shaderem. Uśmiechnij się teraz.
Hihi.
I powiedz kotlet.
Kupa.
Kotlet.
Kotlet.
Czekaj, bo mam ładowanie. O kurwa. O ja.
Rozmazało się?
Tata.
To niedobrze.
Git, git, git.
Jak je teraz zabrać? Chodźcie koty, bo nie może, tu nie możemy spać, tu.
Rozwalimy łóżko.
Ta?
Nie wiem. <laughs> Ale mruczą kozak.
Wstawać, kurwa!
One muszą mieć łóżko.
I co, poszły?
Ta, mam koty, chodź. Spierdalamy stąd, już możemy się wybudować we wszystkim. Tu byłeś? Nie byłeś.
To trzeba... Musimy teraz miejsce na dom znaleźć.
Tak.
Nasz dom.
Nasz dom, nasz dom.
Budujemy nasz dom na piasku.
Na piasku i na przykład na trawie.
Ej, tu mają, przecież wszystkie okradłem.
Ale oni farm nie mają. Okradłeś farmę? Gigat.
Stary, ja mam już tyle marchewek, nie? Że normalnie nawet po igraszkach bym nie musiał ich myć. Tyle ich mam. Chodź. Barwnik ci zebrałem.
Gdzie być ty?
Masz kompas i nie wiesz, gdzie jestem.
Kotek.
No to moje są.
A, to twój.
Koty.
Nie mam kompasa.
Chodź.
Musisz tego zamontować. W wiosce jeszcze jesteś?
Nie, już nie.
O, a gdzie?
Ja już gdzie indziej, chodź ci pokażę, tu.
A tu? Twój kot został w wiosce.
Jak?
Donate.
Powiedz donate.
Donate, do pana, szukaj. Szukaj, szukaj pana. Szukaj Kasprzyka. Zawołaj go, może pobiegnie.
Kurwa, się czuję jak niepełnosprawny.
<laughs>
Ale robię... O, jest!
Ja czy ty? Tu jeszcze jest słoma, nie wziąłeś słomy całej.
Kładę łóżko. Połóżcie się, koty.
Ja pierdolę.
Chodź, chodź tu już, poidą po nas już.
To, bandyci?
No, no, koty już śpią na łóżku.
Ale w wiosce czy nie?
Nie, no powiedziałem ci, mały kot ci kupę robi. Chodź, on się zablokował w drzewie. Chodź tu.
Zabiłeś mnie i sam sobie poszedłeś, taki jesteś.
Chodź, jestem koło stawu.
A w tym lesie?
Nie, gdzie indziej.
Tam gdzie zaczynaliśmy?
Nie.
Ja pierdolę.
Jestem w łóżku, połóż się spać. Z kotami śpię.
Okej. Ja sam muszę spać teraz.
Ja z kotami śpię, normalnie łażą po mnie, liżą mi pysk. Mordę mi lizał jeden.
Dzień.
Idziesz tu czy nie? Czy mam iść po ciebie?
Chciałbym. A wiesz, gdzie ta wioska jest?
Ty, od... No.
Pamiętasz? To przyjdź po mnie.
No bo ja blisko jestem. Koło wysokiego domku jestem.
Fajnie. Taki domek.
Mhm.
Kurwa.
Oj, to będzie milutko, chyba mi się wydaje. Będziemy się szukać cały czas.
Nie, tu! Tu. Słuchaj. Słyszałeś?
Nie.
A teraz słuchaj.
Pierdłeś?
Nie, szybę rozjebałem.
Jaka ta wioska jest wielka.
Jestem na polu z kotami. Widzę cię, w lewo.
Tu?
Tak.
O, siema. Gdzie byłeś?
Cześć. Myję nogi, bo jebią octem.
O, to ja. <laughs> To ja też się umyję.
Chodź, idziemy, bo koty wkurwione są strasznie.
Piciusie.
Chodź.
Musisz znaleźć miejsce na domek.
No ja myślę, że ty jesteś taki kreatywny, ja jestem idiotą.
Ja też.
Mam koty.
A ja świnie.
Świnie będziemy mieli.
A, ty może
Ej, mam! Wymyśliłem! Wow, wow, wow! Wow, wow, iła.
miejsce na domek?
Chodź.
Dobra, ja nie mogę się oddalać od ciebie.
Patrz. Tu.
Bo się gubimy.
Tu! Zobacz, tu.
Czemu tu?
Nie?
W sumie, a tu... Tam ładny widok, ale z tyłu takie góry.
On to pizda, no to już dupa, już dupa.
Puste, takie skały.
Ja miałem jakiś taki ładny, że było na piasku, wiesz?
Może skale miałeś?
Sam piasek był. Chodź, przepłyniemy tu,
A koty umieją pływać?
Chyba kurwa nie.
Próbujmy, chodź, najwyżej się potopią.
To wejdź z twoim, no bo to najwyżej jeden umrze. Ty normalnie na bombę się wjebał.
Gościu, gościu, on płynie pieskiem.
August, płyń. Ciemek!
Tepnął się?
Ta, no, tepają się.
Czy zdech?
Tepają, tepają.
Chodźcie, ten mały nie umie pływać.
Mały chce pływaczki.
Wungiel! Mogę być górnikiem?
A ja nie mam czym dubać, musisz ty dubać.
Tak. <laughs> Po to mi te diamenty dałeś.
Ej.
Ta, żeś dubał. Lama!
No i chuj.
Lama in my living room.
Bo teraz tak.
Chcemy lamę? Nie chcemy lam.
A czym to byś oswoił? To trzeba opluć, do ryja trzeba napluć, nie?
Masłem orzechowym.
Kurwa, pa, jaka mała lama jest z dupy wyszła.
Czekaj, czekaj, może tym. <laughs> Małe.
No, co, widzisz?
Tym? Lubisz? Zobacz. Patrz co mam. Zjadła!
Co? A to...
Kurwa, snopek cały.
Jebana.
Nie, już nie dawaj. Ona nie chce być moją lamą.
A marchew lubisz? Nie lubisz.
Dobra, nie daję jej tego.
A ziemniory?
Cztery zjadła.
Świnie lubią.
<laughs> Lubi sianko.
Tylko nie, nie dawaj.
Bagna tu są. Nie wiem, czy chcemy na bagna.
Bagna to nie, nie? Czy chcemy?
Była taka bajka kiedyś, Shrek tu mieszkał.
To pierdol, gdzie jeszcze będą ci świeczki z ucha robić, chodź.
O.
Pójdziemy tu w prawo. Ja mam pomysł. Bo zobacz, nie tracimy czasu, nie marnujemy czasu na głupoty, tylko ciągle jesteśmy w pracy.
Tak, ciągle w biegu.
Wszyscy już teraz napisali u każdego komentarz, że i seria IsAmU jest najlepsza. I teraz wszyscy mówią, oha, czyli teraz trzeba poczekać, aż oni wybudują piękne osiedla.
Ło.
Normalnie w deweloperkę się bawimy, budujemy bloki 170 mieszkań.
Ło. Aż tyle będzie tu graczy?
No, mamy na 5 osób serwer.
A ty na przykład możesz zrobić tak, żebyś dokupił.
No mogę tu dać nawet 999.
Co ty? Nie, tylu graczy nie będzie. Wyobrażasz sobie takich naturali biegających i innych?
No właśnie.
Nie, nie, nie.
<laughs>
To by był, to nie musimy brać odpowiedzialnych ludzi, na przykład...
Monikę.
O, Monikę, bo tak chciałem poszukać, bo...
Auto dostała, to szybko do nas przyjedzie.
Ona szybko przyjedzie, ale byśmy musieli kordy wysłać, żeby sobie mogła w nawi wklepać. Ja zaraz znajdę ci miejsce, bo ja już czuję, że tu jesteśmy coraz bliżej tego.
Krówki.
A ty chciałeś jakiś biom kwiatkowy, coś pierdoliłeś.
Pijany byłem.
Jest w ogóle coś takiego jak ten biom kwiatkowy, ty ściemniasz, nie?
No jest, ale tu chyba nawet.
Jak? Tu jest bagno.
Dalej. Ej, bo <laughs> jedzonko się skończyło.
Kto?
Jedzonko i nie mogę biegać. Czekaj, muszę sobie zrobić.
No to ja mam.
A ja sobie zrobię chlebek.
Gdzie ty jesteś?
Chlebek sobie zrobię. Ty też sobie zrób chlebek.
Ja mam 8.
Ja mam 30.
Mam doniczkę i kompostownik mam, że jakbyś chciał kupę, to po prostu srasz do wiadra, nie? O kurwa.
Baba Jaga.
Proszę cię.
Ona nie bije, ona nie bije, ona nie bije. Chodź, zaufaj mi.
Skąd wiesz?
Bo ona jest teraz tym villagerem i sprzedaje itemy.
Pierdolisz.
Naprawdę.
Ale mam zajebiste miejsce na domek, ja wiem, że ty coś z tego zrobisz.
Siema. Bije, żartowałem.
I co robimy? Walimy ją?
Nie sprzedaję itemów.
No to ci kurwa sprzeda.
Kota bije! Mojego kota, ty kurwo!
Dawaj ją, pizdę jebaną! Umrzesz śmiercią tragiczną!
Ona się heala daje, bije.
Jak?
No znowu wypiła.
I się wyjebała.
Dobra. Nice. Ale mnie zatruła. Musisz mi wyssać jad. Chodź.
Z dupy ci wyślę.
Czekaj, co?
Dawaj.
Weź to zabierz.
O, już żyję. Co dałeś?
No weź to. Ten śmietnik.
To jest...
Te koty pizdę drą.
To coś nie jest.
Ej, patrzcie, pokażę ci, chciałem ci pokazać, chciałem ci pokazać, chodź.
Pokaż.
Widzisz tą tutaj, tą tutaj? Skałę po lewo?
Tak.
I coś jest fajna, czy nie?
No tak fajności skał po lewo, to tak średnio bym powiedział.
Dobrze, ale chciałem się zapytać.
To chodź, pójdziemy tutaj. I wiesz, co tutaj jest? Tu jest inne coś, które na pewno nas zbliży do czegoś, żeby zrobić coś. Że tu powstanie właśnie, no.
Aż tak?
Tu będzie powstawanie właśnie. Jak się wyjebiesz, to tu będziesz wstawał.
To trzeba łóżko i przespać się tu.
A jak tutaj oceniasz to? Gdzieś tu?
Ło!
No.
Ło!
Gdzie iść? Gdzie?
Tam.
No to idź.
Mi się wydaje.
A koty to zrobią?
Jesteście gotowe?
Ja tam tego małego chuja nakarmiłem, żeby urósł szybciej.
Jesteście gotowi?
Całą rybę wjadł. Chodź. Twój przepływał, czy zdechł?
Możesz pływać kraulem.
Ja płynę na plecach.
Kraulem. Kliknij kontrol.
Wiem, ale nie, ja płynę na plecach, bo jem jabłko.
Czemu tyłem płyniesz?
Bo patrzę na koty, czy nie zdechły.
Mój
O, luj, od razu tak oskoczyły, normalnie jumpa zrobiły.
Krówki. Dobra, wiesz jaki mam plan?
No.
Chodź, co ci powiem na ucho.
Czekaj. Chodźcie koty. Jeden kot, nie? Tak był spragniony mleka, że krowie wylizał wymiona.
<laughs> Patrz.
No. Opowiadaj, co robimy.
Wypierdalamy te drzewa wszystkie stąd.
No.
Robimy taki zajebisty most z tamtej skarpy na tamtą.
Tam?
Ja mieszkam po jednej stronie, ty po drugiej.
No, ale do góry?
No patrz. Tu będzie, te drzewa wypierdolimy wszystkie, żeby było tak czyściutko.
No. No.
Kwiatki tu posadzimy. Taki most stamtąd, drewniany taki niby, że wiszący będzie.
No, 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 no.
Z tej skały na tamtą.
A że tam, no.
I będziemy sąsiadami między górami.
I ty budujesz se sam chatę?
A ty sam.
Ja pierdolę. No dobra, no to jest świetny.
Lubisz ten pomysł?
Ta, jest super.
Chyba że masz lepszy. Kiciuś, dałbym ci chlebek. Pa, ten ma jedno oko, inne drugie inne, zobacz. Husky. Kot husky.
Husky, to jest hot husky. Czyli mówisz, że tak to robimy.
Ja bym to tak widział.
Czyli, a czy, bo, ale czekaj.
Chyba że tych drzew nie robiemy i od razu most walimy.
Nie, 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 nie. Trzeba, czekaj, bo ty to źle wszystko, nie, nie, nie. Chodź tu, tędy, chodź.
Chodź najpierw na górę, zobaczymy, czy z góry będzie ładny widok.
Właśnie chciałem zobaczyć, czy jest ładny widok, czy jest kompostownik.
O kurwa, kopalnia darmowa go...
No, taka kopalnia, że było trzeba z niej wyjść.
<laughs>
Chodź, zobaczymy, co tam się dzieje. Kot mówi do mnie, idź zobacz ojciec do góry.
Nie. To mnie mówi tylko rodzaj węgla.
Ja ciekawe, czy koty jedzą węgiel.
Ta.
Donate nigdy nie jadł węgla.
Patrz i widzisz? I patrz. Z tej góry tu będzie, most na tamtą, to po drodze to jest jakieś gówno.
No.
To się skopie. W sumie możemy naokoło biegać, ale ten most będzie ładnie tu wyglądał. I że ja tu dom buduję, ty tam.
A ja?
Chodź jeszcze zobaczymy, jak wygląda u ciebie.
No. Bo u ciebie jest ładnie, nie? Że jest woda, że jest coś tam.
A ta, widoczki. Najwyżej mogę ci moją działkę opchnąć i ja się wybuduję na twojej.
No to nie ma różnicy, bo i tak ja zjebię budynek cały.
<laughs> O, i ty, że tu. O kurwa, tu jest chyba jeszcze ładniej, czekaj.
Czy tu?
Zobacz to. Z wodospadem jeszcze. Z tego na tamto mosta. W ogóle, kurwa, tu, tam może nawet Pewor mieszkać i on będzie miał tam dom, a my tu.
To najpierw się...
I wiesz, i kurwa.
Wiesz co on będzie robił, jak tak będzie tam, tam na przykład, albo tam? Będzie nam fuck you pokazywał cały czas.
Ta, może do spania pójdziemy.
Chodź do spania, bo creepery idą.
Ciemno się robi.
Kurwa, jak spadnę? Fuck, kot mi na jaja usiadł.
A ja...
Zaraz, a jak mi stanie, to go obudzę.
<laughs> Bo jak ja spałem.
Łóżko mi spadło z Ikei!
Idę po nie!
Szymon, złap mnie za rękę.
<laughs> Złap mnie za chleb. <laughs> Pierdolę.
<laughs> To nie jest ręka.
Wejdę se sam.
Człowieku, dłubię chlebem, nie?
To jak mi będziesz oferował jedzenie później, to ja go nie chcę od ciebie.
Spokojnie opłuczesz wodą.
Dobrze, czyli co? Na wstępie kładę to tutaj.
I kocury włazić na łóżko i siedzieć tu jak pizdy. Wszystkie.
Patrz to, co się dzieje.
Też, mi też. Ja też. Mój też pójdzie?
No tak, wszystkie na piździe siedzą. Tylko ten mały jest jakiś jebnięty.
To są twoje?
No nie, no ty możesz moje też podnosić z pizdy.
Nie. Mój umarł.
Nie, no jak, czterech nie miałem. Czekaj, ten.
Ukradłeś mi kota. No nie, patrz.
Nie, to czekaj, czekaj, a ten? Ten jest twój na środku.
Nie mogę nic z nim robić. <gasps> Mogę! Ha!
No, widzisz? A czemu z mojego zjebałeś z łóżka?
Mruczek.
No to co, no jak na pierwszy odcinek znaleźliśmy sobie fajne rzeczy. Jest 30 minut. Nie było żadnych fuck-upów, że nie będzie trzeba robić cięć, czyli Mergani jest mega zadowolony.
Tak, lagów też nie było.
A, kanał Ezia macie w opisie i tu na końcu też jest on też.
Siema. Elo.
Subskrybujcie go, bo on nie robi live'ów. Elo!
Elo.